Dobra, bądźmy szczerzy. Większość facetów za tym tęskni. Siedzą i za dużo analizują, wahają się, zastanawiają, czy ona jest w nich zainteresowana, podczas gdy prawda patrzy im prosto w twarz. Kobiety nie przychodzą od razu i nie mówią weź mnie teraz, ale zaufaj mi, pokazują to. A kiedy jest podniecona, kiedy praktycznie umiera z pragnienia, żebyś wykonał jakiś ruch, jej ciało, jej głos, sposób, w jaki na ciebie patrzy, wszystko się zmienia. Problem? Większość mężczyzn nie wie, czego szukać. Źle odczytują moment, wahają się i zanim się zorientują, napięcie opada, chwila znika, a ona myśli, chyba mu się nie podobam. Nie chcę, żeby ci się to przydarzyło, więc dzisiaj daję ci dziesięć małych, sprośnych znaków, że ona umiera, abyś wykonał ruch. Znaków, które jeśli je złapiesz, mogą zamienić prostą interakcję w coś o wiele bardziej intensywnego. Uważaj, bo gdy już będziesz wiedział, czego szukać, już nigdy nie przegapisz tej chwili. Numer jeden. Ona odzwierciedla twoje ruchy, podświadome pragnienie. Czy zauważyłeś, że kiedy jesteś z kimś naprawdę związany, ta osoba zaczyna kopiować twoją mowę ciała? Dzieje się tak dlatego, że lustrzane odbicie to podświadomy sposób zatopienia się w kimś, kto ci się podoba. Ale kiedy kobieta czuje cię na głębszym, bardziej intymnym poziomie, to odbicie staje się bardziej przesadne i zamierzone. Pochyla się, kiedy to robisz, podnosi swój napój zaraz po tym, jak ty podnosisz swój, dotyka swojej twarzy zaraz po tym, jak dotykasz swojej. To tak, jakby jej ciało działało na autopilocie i podążało za twoim rytmem. A powód, dla którego tak się dzieje, jest całkowicie zamknięta w tobie. I tu zaczyna się robić interesująco. Jeśli ona odzwierciedla coś więcej niż tylko twoją postawę, jeśli dopasowuje się do twojego tonu, twojej energii, a nawet wzorca oddychania, to nie jest to tylko przyciąganie, to oczekiwanie. Nie jest zainteresowana tylko tym, co mówisz. Ona czeka na moment, w którym zamkniesz lukę. Numer dwa. Mówi łagodniejszym, wolniejszym tonem. Kiedy kobieta jest podniecona, jej głos się zmienia. Staje się bardziej miękki, oddychający i wolniejszy. To nie jest jakiś uroczy nawyk, to reakcja biologiczna. Podniecenie w naturalny sposób obniża ton głosu kobiety, a kiedy poczuje między wami napięcie, usłyszysz to w sposobie, w jaki mówi. Najbardziej zauważysz to, gdy rozmowa stanie się bardziej osobista. Może żartujesz i nagle jej głos trochę cichnie albo mówisz coś drażniącego, a ona reaguje wolniej, bardziej przeciągle, jakby delektowała się chwilą.
Nawet małe przerwy w jej przemowie świadczą o tym, że jest w tobie zakochana. Naturalnie będzie robić dłuższe przerwy, dzięki czemu rozmowa będzie bardziej intymna, jakbyś był jedyną osobą w pokoju. A najlepsza część? Jeśli dorównasz jej tempem, zwalniając słowa, ściszając głos, jeszcze bardziej wzmocnisz napięcie seksualne. Numer trzy. Ma seksowny uśmiech i lekko rozchylone usta. Nie wszystkie uśmiechy są sobie równe. Jest różnica pomiędzy przyjaznym uśmiechem, a tym, który mówi, że coś sobie wyobraża. Poznasz to, kiedy to zobaczysz. To sposób, w jaki jej usta lekko się otwierają, kiedy na ciebie patrzy, prawie tak, jakby w roztargnieniu przygryzała lub oblizowała wargę, gdy mówisz. To sposób, w jaki utrzymuje kontakt wzrokowy o sekundę za długo, jakby czekała, aż się pochylisz. To jeden z najbardziej pierwotnych sygnałów przyciągania. Kobieta, która myśli o tobie w ten sposób, nie tylko się uśmiecha, cały wyraz jej twarzy zmieni się w coś bardziej zachęcającego, bardziej intymnego i uwodzicielskiego. Numer cztery. Wspomina o byciu singlem lub o seksie. Kobiety nie tylko losowo poruszają temat swojego statusu w związku. Jeśli od niechcenia wda się w rozmowę, że jest singielką, nie jest to przypadek. To subtelne powiadomienie cię, że jest dostępna i czeka, czy chwycisz przynętę. Ale pójdźmy o krok dalej. Jeśli zacznie kierować rozmowę w stronę czegokolwiek, choćby odrobinę seksualnego, zdecydowanie wystawia na próbę wody. Może żartuje na temat swoich dzikich przeżyć, może żartobliwie pyta o twój typ, a może po prostu rzuca żartobliwą uwagę w stylu założę się, że masz kłopoty. W tym miejscu wielu facetów grzebie. Jeśli zlekceważysz tę kwestię lub zachowasz się zbyt poważnie, ona uzna, że nie odbierasz sygnału. Ale jeśli w to zagrasz, odwzajemnisz flirt i utrzymasz energię w przyjemnej atmosferze, ale naładowanej, stworzysz jeszcze większe napięcie. Numer pięć. Znajduje wymówki, aby pozostać blisko ciebie lub opóźnia wyjście. To jest ważne. Kobiety nie zwlekają, chyba że chcą, żeby coś się wydarzyło. Jeśli pozostaje blisko, waha się, kiedy nadejdzie czas wyjścia lub znajduje głupie wymówki, aby podtrzymać interakcję, czeka, aż przejmiesz dowodzenie. To klasyczny moment, powinienem iść, ale...
Mówi, że musi wyjść, ale jej mowa ciała mówi coś zupełnie innego. Może przysuwa się bliżej, zamiast się odsuwać, może spowalnia swoje ruchy, dając ci szansę na przyciągnięcie jej do siebie. I tu jest klucz. Jeśli naprawdę nie ma pilnych zajęć, znajduje dla ciebie czas. Pytanie brzmi, co zamierzasz z tym zrobić? Bum, to pierwsza połowa. Teraz nadchodzą prawdziwe upały. Jeśli zrobi tych pięć kolejnych rzeczy, nie jest zainteresowana tylko tobą, umiera z pragnienia, abyś wykonał jakiś ruch. Trzymaj się, bo kilka ostatnich to największe oznaki, że ona praktycznie o to błaga. Numer sześć. Dokucza ci i odwraca scenariusz. Kobiety nie dokuczają tylko dla zabawy, dokuczają, aby zbudować napięcie. Jeśli rzuca w ciebie żartobliwymi dźgnięciami, zachowuje się, jakbyś to ty sprawiał kłopoty lub mówi takie rzeczy jak nie wiem, czy mogę ci ufać. Nie odpycha cię, ona cię przyciąga. To jej sposób na odwrócenie scenariusza. Wie, że cię pociąga, wie, że jej pragniesz, a teraz sprawdza, czy poradzisz sobie z jej energią. I tutaj większość facetów popełnia błąd. Albo przyjmują defensywę i próbują się wykazać, albo śmieją się z tego i zmieniają temat. Jedno i drugie zabija napięcie. Zamiast tego powinieneś się w to zaangażować. Jeśli powie, że jesteś niebezpieczny, odpowiadasz, nie masz pojęcia. Zadbaj o zabawę, naładowanie i co najważniejsze, utrzymuj ją zaangażowaną. Jeśli się dokucza, jest w tobie zakochana. Od ciebie zależy, czy wykorzystasz tę energię i pobiegniesz z nią. Numer siedem. Ona zaczyna cię dotykać. Efekt uległości. Kiedy kobieta jest podniecona, nie będzie mogła powstrzymać się od dotykania cię. Zaczyna się od małego. Dotknięcie ramienia, zabawne pchnięcie, strzepnięcie czegoś z koszuli. Ale jeśli będzie to robić dalej, jeśli będzie się ociągać, kiedy cię dotknie, to nie będzie to tylko życzliwość, to czysty, niefiltrowany pociąg. A oto najlepsza część. Im częściej cię dotyka, tym bardziej podświadomie testuje twoją reakcję. Ona chce poczuć twoją energię, twoją pewność siebie, twoją zdolność do prowadzenia interakcji. Więc jeśli cię dotyka, nie siedź jak posąg. Odpowiedz, dotknij jej pleców, przyprowadź ją bliżej. Pozwól jej poczuć, że zależy ci na niej tak samo, jak ona na tobie.
Numer osiem. Podchodzi fizycznie blisko, naruszając twoją przestrzeń. Kobiety nie pojawiają się przypadkowo w twojej przestrzeni. Jeśli naciska na ciebie w zatłoczonym pokoju, stoi trochę za blisko, kiedy mówisz, lub nawet pochyla się, gdy wokół niej jest dużo miejsca, dzieje się tak dlatego, że chce poczuć twoją obecność. Zaprasza do intymności bez słów. Największy błąd facetów? Ignorują to, zakładają, że to zbieg okoliczności, że ona jest po prostu przyjacielska. Zaufaj mi, kiedy kobieta jest tak blisko, kiedy tak ułatwia wszystko, czeka, aż coś zrobisz. Jeśli pozwala sobie podejść tak blisko, chce zobaczyć, czy się zintensyfikujesz i sprawisz, że to się stanie. Numer dziewięć. Utrzymuje seksowny kontakt wzrokowy. Patrzy w trójkąt. To ten, który oddziela przyjazny pociąg od czystego napięcia seksualnego. Jeśli patrzy na ciebie, potem patrzy na twoje usta, a potem z powrotem na twoje oczy, to dosłownie wyobraża sobie, jakby to było cię pocałować. A bardzo łatwo to przeoczyć, jeśli nie zwraca się na to uwagi. Niektórzy faceci są pochłonięci rozmową i nawet nie zauważają, jak ona na nich patrzy. Ale jeśli jej wzrok będzie ciągle wpadał na twoje usta, jeśli wytrzymuje to spojrzenie o sekundę za długo, nie myśli już o twoich słowach, myśli o tym, co będzie dalej. Numer dziesięć. Pozwala ci się prowadzić i bez wysiłku podąża za twoim dotykiem. Znakiem numer jeden, najczystszym zielonym światłem, jakie może dać ci kobieta, jest to, jak łatwo podąża za twoim przykładem. Jeśli pozwala ci prowadzić się przez tłum, trzymając rękę na dolnej części pleców, jeśli podąża za tobą, gdy się poruszasz, jeśli w naturalny sposób nachyla się pod twoim dotykiem, zamiast się odsuwać, jest już poddana twojej energii. Kobiety nie robią tego z mężczyznami, co do których nie są pewne. Jeśli pozwala ci przewodzić, jest gotowa, abyś przejął kontrolę. A jeśli się teraz zawahasz, jeśli nie podejmiesz działań, ona zacznie wszystko kwestionować. Ale jeśli przeczytasz ten moment, jeśli rozpoznasz, że ona daje ci pełne pozwolenie na posunięcie się dalej, wtedy wszystko wskoczy na swoje miejsce. Jeśli przegapiłeś te znaki, teraz wiesz lepiej. Kobiety nie będą ci tego przeliterować, ale ich mowa ciała, ton i sposób, w jaki się wokół ciebie ustawiają, to wszystko, czego potrzebujesz. Jeśli zauważysz choćby trzy lub więcej z tych znaków, ona czeka, aż przejmiesz inicjatywę.
Teraz chcę usłyszeć od ciebie, czy kiedykolwiek zauważyłeś kobietę robiącą takie rzeczy, ale wtedy nie zdawałeś sobie sprawy, co to oznacza. Napisz komentarz poniżej, a jeśli ten film otworzył ci oczy, naciśnij przycisk Lubię to i udostępnij go komuś, kto powinien go zobaczyć.